Dzień dobry. Jak widzicie, wskoczyła na kask. Konwój na kask wskoczył.
Tak.
Uchwyt z mocowaniem do GoPro tak zwanym. No i zobaczymy, jak to się sprawdza. Wieczór już się zbliża, a nawet bym powiedział dalej. Zbliża się ciemność pomalutku. Także wytestujemy, przetestujemy sobie, jak to tam na kasku będzie miało miejsce. Wiecie, jednak tematu rowerowego nie poruszymy, bo to jest zbyt, zbyt bulwersujący temat. <laughs>
Jednak nie. Zdecydowaliśmy się.
Nie, doszliśmy naprawdę do konsensusu, że nie ma sensu tego mówić. Wkrótce, pokrótce. Moja opinia jest, z cenami rowerów powariowali. Koniec, to jest moje zdanie.
Koniec, bo za długo by to trwało.
No i teraz pora się delektować jazdą piękną. Jula się sprawdza, chociaż ma 2 lata, nie zawiodła mnie ani razu. Świeci cały czas, wszystkie diody świecą, ona ma 4. Jakieś chyba XLM dwójki to są, z tego co pamiętam. Działają, jak widzicie, później zobaczycie z innej perspektywy. Konwój jest zamontowany na kasku i o to mi właśnie chodziło. I to prawda jest, naprawdę. Chapeau bas, jak to się mówi, przed ludźmi, którzy mówili, że jedna na kierownicy, druga na kasku. Naprawdę potwierdzam. Potwierdzam po swoich przemyśleniach, po swoich testach. Nie wiem, ile byś się miało lumenów na kierownicy, nawet i 10 tysięcy. Nie zmieni tego faktu, że jednak brakuje doświetlenia z głowy. Czyli z kasku, czy tam, nie wiem skąd tam byście się chcieli.
No, tędy też jeszcze moja noga ani moje koło nie jechało <laughs> tą drogą. Teraz jedziemy tylko na konwojach jedziemy. Marcin na konwój ma na kierownicy. Ja mam tutaj też no szybko, no na kasku, nie? Julę teraz odpalę. Ale Jula, powiem wam szczerze, że ten na kasku, o, teraz jest bez konwoja. Teraz jest z konwojem. Jula, dobrze, co do Juli. Jula o tyle jest dobra, że no mocne ma te światło, no ale bateria niestety, dwuletnia bateria już nie domaga tak naprawdę i można powiedzieć, że na pełnej mocy latarki świeżo naładowane, gdy jest, no ma to moc może na 30 minut, ale ja mam Julę dwuletnią. Natomiast konwój mam 4 te, no szybko, ogniwa, no i jednak na kasku daje radę ten konwój. Mocniejszy jest, o wiele mocniejszy jest od Julii, naprawdę. I no i widzicie, nie? Tam gdzie się popatrzę, tam po prostu widać. O to mi właśnie chodziło. <laughs> Fajna zabawa, ślizgawka.
Ej. Cały Marcinie.
Ej, wiecie co? I myk nad jezioro! <laughs> Ja cię stary. Na drugą stronę jedziemy. Wiesz o tym?
To wiem. No, nie wjadę na jezioro.
Tak mówiłem. <laughs> Wiem, tak mówiłem. Ale muszę to zrobić raz w życiu. Nie wiadomo, czy będą jeszcze kiedykolwiek
A wiesz, że nigdy nie jechałem?
Ja też nie. Przejeżdżamy jeziorkiem na drugą stronę.
Albo można. Tu jest wąski przesmyk, wiesz? Więc jestem na 100% pewien, że tutaj, jeżeli by był cieńszy lód, to nie ma bata na niego, nie?
Nie no, zejdę tu co.
Ja też.
Raczej nie wjadę.
Są, wiesz co, schody, nie? Także.
Ej, stary.
Już na drugiej stronie jesteśmy. Genialnie.
Ej, genialnie. Pyk! Jezioro odbębnione. Nie wiem.
Tam jest czapla, widzicie?
Pierwszy raz widzę czaplę tutaj w Poznaniu na Wolności.
Tam jest czapla. Dobra. Idziemy, zostawmy ją w spokoju. A. Super jest. Patrzcie, co znaleźliśmy z Marcinem.
Ho, ho.
Tam trzymają strachy na lachy.
Uwaga. Jaki pogłos.
Jakby ktoś odpukał, to chłopie, ja bym zostawił rower, biegłbym na pozaka, nie?
No.
<laughs> Przypuszczam, że tak.
Nie chcesz jechać za mną, możesz po prawej stronie, bo jest fajnie.